Cześć, pewnie sprowadzi was tutaj tytuł. No i dobrze, więc dzisiaj wam pokażę, jak wbić level na Steamie. No więc jesteśmy sobie tutaj i musimy wejść w zakładkę biblioteka. Oczywiście jeśli musimy w pobranych. I tutaj wchodzicie sobie w grę, do której chcecie dodać. Na przykład ja chcę dodać do Counter Strike'a. No i wchodzicie w tą grę, tu zjeżdżacie trochę na dół. I tutaj macie takie karty. Takie karty. No tutaj tak wyglądają. Ale na przykład pokaż kartę na rynku klikacie. I tutaj klikacie kup. No i kupujecie to. I później jak macie takich kart, no już kilka, no to po prostu je łączycie w taką jedną. Tutaj po prostu jak uzbieracie wszystkie, to po prostu tutaj klikacie gdzieś tutaj przycisk stwórz. No i wam się stworzy, daje 100 expa. No czyli teraz patrzcie, wejdę sobie w profil. No ja mam 4 odznaki, mam czwarty level, ponieważ sobie dodałem sobie te, no, z Counter Strike'a i z Paydaya. No i oczywiście pewnie dużo osób też się zastanowi, jak to zrobić, bo będzie wam to pewnie pisać, że nie możecie tego kupić, ponieważ nawet jeśli macie kasę, ponieważ coś tam trzeba. No to jest to Steam Guard i więc jak Steam Guard się odpala? Trzeba wejść po prostu tutaj w Steam, u góry w Steam, ustawienia i tutaj jak ja mam tutaj no Steam Guard od no tę datę. No i właśnie, żeby to musicie tutaj mieć, jeśli macie tutaj takie przekreślone, jakby czerwone to i przekreślone, to musicie tutaj powinno być klik, że jakby uruchom Steam Guard. Jakoś tak. No i ogólnie właśnie tu chyba coś jeszcze było. No i trzeba poczekać wtedy tydzień, ponieważ dopiero po tygodniu będziecie mogli kupić. Tak samo po tygodniu. Tak samo po tygodniu. Tak samo po tygodniu będziecie mogli na rynek wejść. Znaczy, ogólnie też możecie, ale będziecie mogli pokupować skiny różne itp. Mam nadzieję, że pomogłem. Jeśli wam się spodobało, to możecie zostawić łapkę w górę. No i chciałbym dobić 1000 subskrypcji. Wiem, że to jest pewnie niemożliwe. I czemu chcę 1000? No bo 1000 po prostu to jest taki próg bardzo fajny. Może za rok, może za 2 lata się to uda. Ale bardzo bym wam prosił, więc... No i chyba wam się to przyda. Trzymajcie się. Elo!